Dzień dobry, miło mi ponownie Ciebie widzieć. Zapraszam Cię na moją ezoporadę dnia w pigułce na czwartek, 10 luty. Terapeutka Reiki oraz astronumerolog Ewa HL. Zatem zaczynamy. Co w dniu dzisiejszym, jakie aspekty w dniu dzisiejszym podarowały nam planety, jak będziemy się zachowywać? O tym za chwileczkę Wam powiem. Księżyc mamy w dniu dzisiejszym w Bliźniętach, natomiast kody numerologiczne, które będą oddziaływały na naszą datę urodzenia, a przez to będą się przekładać na nasze życie, to 9, 1, 2 oraz 6. Mamy kwadraturę Księżyca z Jowiszem. Niestety nie jest to zbyt dobry aspekt w dniu dzisiejszym, bo pojawi się skłonność do przesady, niewłaściwego zachowania, nieliczenia się z radami naszych znajomych, naszych przyjaciół. Te wskazówki będą przez Ciebie ignorowane. Generalnie taki dosyć ślamazarny dzień i w żółwim tempie. Dopiero aspekty pod wieczór tutaj planet się zmienią, gdzie mamy trygon Księżyca z Saturnem. I ten trygon właśnie sprawi, że pod wieczór odzyskamy dopiero tą równowagę psychiczną. Pozostałe aspekty numerologiczne mówią tutaj, sugerują o tym, że będziecie mieć tendencję do tego, że ciężko Wam będzie zakończać jakieś sprawy. Będziecie porzucać realizowanie planów, celów w połowie drogi. Poza tym będzie próba komunikacji, czyli te błędy tutaj komunikacyjne się będą przedstawiać. Miejcie to na uwadze, że nie dla każdego możecie być, krótko mówiąc, zrozumiali. Poza tym mogą Cię dzisiaj bardzo wybitnie denerwować jakiekolwiek półśrodki, czyli wiecie, na zasadzie takiej, a tutaj to ja to położę, albo ten gwózdek tu przybiję, a piękny wieszaczek tutaj kiedyś zamontuję, jak sobie kupię. Będzie Was to strasznie irytować i bardzo dobrze, bo takie półśrodki to przeważnie później zostają z nami już na wiele długich miesięcy. Poza tym korzystaj, bo pojawia się tutaj pomysłowość, energia dobrych pomysłów, energia dobrych, kreatywnych rozwiązań, więc w szczególności jeśli posiadasz dziewiątkę w swoim pentagramie urodzeniowym bądź też jedynkę, tutaj te pomysły będą sypać się jak z rękawa. Poza tym możesz w dniu dzisiejszym posiąść bardzo cenną rzecz, ale, no właśnie, jest tutaj ale.
w tajemnicy. Nikt o tym, dobrze by było, gdyby nikt o tym na tę chwilę nie wiedział. Dlaczego? Bo bardzo szybko byś wówczas tę rzecz stracił. Poza tym kolejny niefajny kod numerologiczny, za którym ja nie przepadam generalnie, jest to kod sugerujący o tym, że osoby starsze, bądź to wiekiem, bądź to stażem, doświadczeniem, będą próbowały ci dzisiaj udowodnić, że do niczego się nie nadajesz. Albo może troszkę inaczej, podstępem będą chciały odwieść cię od realizowania twojego celu, twojego pomysłu. I tutaj nie daj się. Bądź sprytniejszy. Jeżeli taka sytuacja ci się zamanifestuje, przytakuj, tak, oczywiście masz rację, tak, przemyślę to, chyba rzeczywiście zrezygnuję, to nie tędy droga. Tak oficjalnie możesz przedstawić sytuację, ale tak naprawdę realizuj się. Tak naprawdę idź w dalszym ciągu tą drogą, którą obrałeś, bo te podpowiedzi nie będą szczere tej osoby. Ale mam to na względzie nie twojego przyjaciela, nie twoją przyjaciółkę, tylko osoba o starszą wiekiem bądź doświadczeniem. Tutaj musisz to rozgraniczyć, bo dzisiaj będzie ciężko właśnie tak jednoznacznie powiedzieć, że a ty mi źle doradzasz, bo przypominam, jest ta energia kwadratury Księżyca z Jowiszem mówiąca o tym, że nie będziesz chciał przyjąć do siebie dobrej rady od życzliwej ci osoby. Zatem w pierwszej kolejności trzeba odróżnić tą osobę życzliwą od tej fałszywej i wtedy będzie wszystko gites. Dobrze, pod względem aromaterapii warto dzisiaj otaczać się zapachem lawendowym, zapachem magnolii i zapachem cynamonu. <clears throat> Przepraszam, ale jeszcze mnie zatyka. Jeszcze gardło nie wyzdrowiało do końca. Niestety te wirusy są tak paskudne, że jak się uczepią, to ciężko się ich pozbyć. Ale wracając do tej aromaterapii, <clears throat> ja na to gardło to sobie na pewno dorzucę jeszcze cytrynowy właśnie aromat. Bądź też może być mandarynka, też świetnie działa i trawa cytrynowa. To tak na marginesie. Ale w dniu dzisiejszym, czwartek, 10 luty, zapach lawenda, magnolia, cynamon. Ja tutaj właśnie na podglądzie widzę, że widać, jak bawię się akurat z saszetką lawendową.
Pięknie aromatyczna, uwielbiam. Wystarczy właśnie ją tak zgnieść i się delektować zapachem. Rewelacyjnie wpływa na naszą kreatywność, rewelacyjnie podnosi wibracje naszej aury. Zalecam położyć ją sobie na biureczku, na wierzchu, bądź też schować do szuflady i przynajmniej raz dziennie po nią sięgać. Ja tutaj właśnie mam ją na biurku i w momencie, kiedy mam jakieś trudniej mi się myśli, to po prostu biorę ją do ręki, bądź też potrzebuję jakiegoś kreatywnego pomysłu i ona się doskonale sprawdza. Ta lawendowa sakiewka będzie się też doskonale sprawdzać u wszystkich osób, które posiadają dziewiątkę w swoim pentagramie urodzeniowym. Co ona daje? Nie tylko daje właśnie kreatywne myślenie, nie tylko daje właśnie lotność umysłu i to, że jaśniej kojarzymy fakty, ale działa bardzo dobrze na wszelkie sprawy biznesowe, na wszelkie sprawy finansowe. Także tutaj Ci ją serdecznie polecam i zalecam. Dlatego warto ją mieć pod ręką, w razie czego sobie ją właśnie tak zgnieść w dłoni i wąchać. Pięknie pachnie. Polecam. Do nabycia w sklepie Dorje.pl, bardzo silnie aromatyczna. Dodatkowo jeszcze jest to przeze mnie oczyszczenia z całej negatywnej energii, bo jak wiadomo, nie wiadomo, kto tą lawendę tak naprawdę zbierał, w jakim był wówczas humorze i kto ją pakował i za czym do mnie dotarła. Dlatego oczywiście w tą sakieweczkę to już ja osobiście pakuję i w tym momencie ją energetyzuję, oczyszczam z wszelkiej negatywnej energii, tak aby do Ciebie mogła dotrzeć wolna od negatywnej energii, by po prostu zadziałała z jak najwyższą mocą sprawczą i przywoływała tylko same pozytywne energie do Ciebie. Jeśli będziesz chciał ją zakupić komuś w prezencie, to nie zapomnij mi zostawić jego datę urodzenia albo choćby jej imię i nazwisko. Wówczas spersonalizuję taką sakiewkę dla tej osoby i będzie mogła po prostu być rewelacyjnym prezentem, który umili jej każdy dzień życia zawodowego, czy to prywatnego, bo to jak mówię, rewelacyjnie, silnie aromatyczna, rewelacyjnie przywołuje tę energię. Nawet mnie teraz osobiście, bo kilka razy ją sobie zgniotłam, dużo lepiej się oddycha, mówiąc do Was. Także piękna, ładnie wyglądająca, estetyczna, a jeszcze ile mocy ma w sobie magicznej.
Dobrze, także o aromaterapii na czwartkowy dzień Wam powiedziałam. A właśnie, zapraszam Cię do rytuału pełni Księżyca we Lwie. Wykonam go 16 lutego. Jest to pełnia Księżyca we Lwie. Nad czym będziemy pracować? Moment, już sobie tylko podściągę wezmę do ręki, bo tego dnia, 16 lutego, będę pracować nad taką intencją, między innymi przywołującą miłość, harmonię oraz wzajemny szacunek do Twojego życia. Druga intencja przywołująca wiarę w siebie, kreatywność oraz sukces i powodzenie. Trzecia intencja to jest rytuał przywołujący energię zdrowia i doskonałego samopoczucia. Czwarta intencja, rytuał przyspieszający relacje celów i planów, by jak najszybciej zamanifestowały się w 2022 roku. Zatem nad tymi intencjami będę pracować w czwartek 16 lutego. Zapraszam Cię, link do zapisu do tego rytuału znajdziesz pod filmikiem. <clears throat> Przepraszam, ilość miejsc jest ograniczona. I jeżeli zapiszesz się wcześniej, na pewno skorzystasz z ceny promocyjnej. Zatem zachęcam i zapraszam. Wracajmy. <coughs> Przepraszam. To jest właśnie to. Gardło jeszcze nie jest zdrowe. Postaram się dokończyć tą mezoporadę. Ok, już jestem. Odnośnie roślin. W czwartek nie jest to zbyt dobry dzień na to, aby przesadzać rośliny, aby cokolwiek ingerować tam przy ich korzeniach. Natomiast jeśli już koniecznie musisz jakąś roślinę przesadzić, to niech to będzie roślina pnąca. Ona sobie doskonale w tym dniu poradzi z tymi Twoimi zabiegami. Pod względem diety dania z całą pewnością jednogarnkowe, szybkie. Warto tutaj jakieś lekkie sałatki z dodatkiem gruszek, fig czy oliwek zastosować. Uwaga, aby majonez najlepiej był własnej roboty albo dobrej jakości majonez. Warto zajadać się tutaj mięsem i rybami. Delektuj się ciepłą herbatką, także tutaj herbata z całą pewnością będzie wskazana. Proponuję tu herbatę malinową. Organizm będzie domagał się poza tym tłuszczu, więc rozsądnie nim gospodaruj na swoim talerzu, bo przy testowaniu w szczególności nowych produktów, bo warto dzisiaj testować nowe produkty, Tutaj będzie też pokusa o te tłuszczowe właśnie walory. Odnośnie ubioru. Ubiór, no właśnie, nie będzie można się zdecydować, co tutaj na siebie nałożyć. W każdym bądź razie zdecydujesz się w końcu na strój wygodny, z wygodnymi kieszeniami, takie, które nie będą Cię też krępować ruchów, takie podróżnicze, jakieś spodnie bogate w kieszenie na przykład. Kolory, do którego będziecie ciągnąć, to z całą pewnością żółty i szary. Pod względem zdrowotnym osłabione ramiona, obojczyk, kark, dłonie, klatka piersiowa, układ oddechowy, tendencje do wszelkich chorób układu oddechowego, astma, katar, przeziębienia, nadwyrężenie ciała albo wypadki podczas podróży, także tutaj bądźcie ostrożni. Kolory dnia: jasne, świeże odcienie żółtego, zielony, błękitny oraz jasny róż. Natomiast kamień, który będzie tutaj w dniu dzisiejszym dla Ciebie wskazany, to tygrysie oko, akwamaryn, agat albo beryl. Karta dnia. Karta dnia na dzień dzisiejszy jest to Królowa Buław, zatem dziś w końcu będziesz wiedzieć, co tak naprawdę chcesz. To doskonały dzień na podjęcie kolejnych kroków decydujących. W Twoim życiu może pojawić się jakaś pomocna dłoń albo udasz się na niezaplanowane zakupy. Może wizyta u kosmetyczki się tutaj zrealizuje tak samo. Generalnie dziś masz dar do przekonywania i do zjednywania sobie ludzi, zatem jesteś na właściwej drodze. W sferze towarzyskiej może pojawić się jakieś ciekawe kontakty, a może płomienny romans tutaj lub nowy adorator. Generalnie to powinieneś w końcu poczuć swoją siłę i działać. Uwaga, aby dzisiaj nie przesadzić z krytycyzmem. Zgubi cię brak organizacji, lekkomyślność i nerwowość. Nie bądź dwulicowym i nie nadużywaj dzisiaj swojej władzy. Problemy zdrowotne właśnie w obrębie tutaj głowy mogą być zapalenia dziąseł, zapalenia spojówek, czyli wszystko to tutaj, co się tyczy właśnie naszej głowy. Życzę Ci cudownego czwartku, magicznie pozdrawiam. Do następnego, pa pa.